Oto co nam będzie potrzebne do wykonania leniwych klusek. 1/3 gdzieś kostki masła, 3 jajka, około pół kilograma mąki i w moim przypadku tutaj mam 3 takie kostki po 260 gram, czyli około 80 deko twarogu białego, półtłustego. To jest taka porcja akurat dla 3 dorosłych osób, więc jeżeli ktoś ma dwie osoby lub dla jednej, no to wiadomo, że musi sobie tam troszeczkę mniej wziąć. I teraz tak, użyję do tego dwóch misek i miksera. Mianowicie jajka oddzielę, żółtka od białek. Białka zostaną ubite na pianę, natomiast żółtka będą utarte z tym masełkiem. I do tych utartych żółteczek z masełkiem będę dodawać powolutku twaróg i ucierać, aby był taki no fajnie roztarty, żeby tam nie było jakichś tam grudek, prawda? Dlatego ważne jest, jaki twaróg bierzemy. No ten jest taki fajny, mięciutki i myślę, że pójdzie tutaj szybciutko nam. Jak dodam twaróg, utrę z tym masełkiem i z jajkami, żółtkami, to wtedy zacznę dodawać powoli mąkę i na zmianę powoli troszeczkę białka, tego ubitego. I tak na zmianę. Wymieszam, wymieszam to w misce, wyciągnę to na stolnicę i będę wtedy dodawać powolutku mąkę. Ja to tak robię na czuja troszeczkę, że tak powiem, nie dodaję od razu tyle, ile ma być, tylko po prostu sobie ulepiając ręcznie, wtedy czuję po prostu, jakie to ciasto jest, czy jeszcze potrzeba mąkę. Nie jest to takie trudne, bo po prostu to ciasto po prostu nie może się lepić, tak? Bo ja używam tylko twarogu. Niektórzy robią leniwe takie kluski z ziemniaczkami, też dodają ziemniaków, też można dodać. Ja natomiast zawsze dodaję samego twarogu i ono po prostu dodaję wtedy mąki, tyle, żeby po prostu nie było ono takie miękkie, tak? Ono się musi ładnie lepić i ładnie rozwałkowywać na kluseczki. Także pokazuję po kolei, jak to zrobić. Tak jak mówiłam, najpierw może rozbiję jajka. Oddzielam białko od żółtek. Zawsze poniucham. Powinno się do oddzielnej miseczki to zrobić, no ale ja zawsze na niucha biorę.
Teoretycznie jajka są świeże, więc nie powinny, ups, być niespodzianki, zdążyłam. Zawsze uważam właśnie, żeby nie wrzucić żółtka do białka, bo się może wtedy nie ubić. No i teraz tu mamy oddzielone białko, zaraz je będę tutaj ubijemy, natomiast najpierw wezmę przyrząd do ucierania. <laughs> Wrzucę masełko. Masło dobrze jest wyciągnąć wcześniej z lodówki, żeby było miękkie, nie? Wtedy nam się fajnie to uciera. Jak będzie twarde, to niestety się tego nie utrze się z żółtkami. Można zrobić wersję taką bardziej ekonomiczną, dać dwa jajka, jeżeli są na przykład duże. Można dać jedno, myślę. No nie wiem. Mi się to kojarzy, wydaje, że będzie po prostu będą miększe te kluseczki, jeżeli będzie tego jajka więcej. No i będzie takie pożywniejsze. O, jak pięknie się roztarło żółtko z masełkiem, jak było miękkie. No i mam już je roztarte. I teraz sobie będę dodawała twarożek. Ciach, ciach, ciach. To naprawdę nie jest takie trudne. Chwilkę tylko czasu potrzeba, żeby troszeczkę tutaj pomachać tam. Okej. Biorę drugi kawałek. Teraz trochę rozetrę z całą masą, żeby równomiernie masełko było połączone z twarogiem. W międzyczasie wstawiłam duży garnek z wodą. No i wsypię taką dobrą łychę, taką dobrą łyżkę drewnianą soli, taką dużą, nie? Żeby po prostu tego ciasta się nie soli, dlatego woda musi być dosyć słona. Żeby te kluseczki trochę przejęły tej soli do ciasta i będą smaczne. Jeszcze może w międzyczasie powiem krótko, jak można je jeść. Można je jeść na słodko, można stopionym masełkiem polać, posypać trochę cukrem, trochę cynamonem.
U mnie na przykład są, każdy je inaczej. Tak już mówiłam wcześniej, dla trzech osób to robię. Ja osobiście jem z odrobiną masełka, z odrobiną cukru trzcinowego. Dzisiaj nawet użyję kokosowego. I posypuję sobie trochę cynamonem. Syn je tylko na słodko, bez cynamonu na przykład, a mąż na słono. Lubi masełkiem polanym i posypuje sobie solą. No proszę, także każdy ma inny smak. Także już skończyłam ucierać tą kuleczką. Teraz jeszcze raz przemieszam. Sprawdzam, czy się wszystko dobrze wymieszało. No i elegancko jest. Twaróg połączył się z masłem. Dobrze jest. Teraz ubijemy szybko pianę, bo będę teraz dawała mąkę i pianę na zmianę. Także ubijam. Ok, mam ubitą pianę. Tak, super, ubita. No i teraz sobie po prostu łyżką mieszam. I tak. Dodaję trochę mąki. Przemieszam. I trochę piany. Przez tą właśnie pianę ubitą wydaje mi się, że te kluchy są takie fajne, bardziej puszyste, dlatego no, staram się to zawsze, zawsze to robię, bo o, lubię, jak są takie puszyste. Widzicie, podsypując mąką łączy się i wtedy automatycznie będzie wiadomo, czy to ciasto jest, jeszcze potrzebuje tej mąki, czy nie. O. Teraz znowu pianę. Powoli łączy się. Tak, teraz znowu mąkę. I ostatnią porcję piany.
Dobrze. Teraz jeszcze trochę tutaj sobie wsypię, bo na pewno jeszcze będzie trzeba dodać. <clears throat> I wysypuję sobie na stolnicę. Teraz tutaj wyskrobię. No i teraz czyste rączki przystępują do ugniatania. O, widzicie, jak jest mokre, to klei się trochę twaróg, dlatego jeszcze tutaj podsypiemy, żeby się nie przyklejał do rąk. I tak ugniatając kilkukrotnie formuje nam się ciasto. Kula ciasta. Teraz będziemy mieć taki ładny wałeczek. Dobrze trochę pognieść, żeby ten twaróg się dobrze wymieszał z mąką. Tak jak przy ugniataniu każdego jednego ciasta. No, tłukę się trochę. Wszystko się ładnie połączyło. I zawsze trochę będzie lepiący, bo jednak jest to twaróg. Też trzeba uważać, żeby nie przedobrzyć z tą mąką, bo będą twarde. Żeby nie były zbyt twarde. Myślę, że jest ok. Ja sobie teraz urywam kawałek ciacha. Tu sobie podsypię. I teraz robimy kluseczki. Taki ruronik. Rozciągam i nożem kroję kluseczki. Odkładam na bok i kolejną robię taką dżownicę. I dżownicę kroję na kawałki. No dobra, nie dżownicę, ciasto.
I tak sobie tutaj podsypuję. Urywam kawałek ciasta. I tak samo wałkuję. I kluseczki gotowe. Zaraz wrzucimy je na wodę, tylko umyję ręce. Jak mówiłam, tu masełko się roztapia. Wodę mam zagotowaną, osoloną. I teraz wrzucam kluseczki na gotującą wodę. Nie wszystkie naraz. Trochę. I mieszam. Te kluseczki są gotowe do wyciągnięcia. Jak tylko wypłyną na wierzch, chwilkę jeszcze odczekam, żeby wszystkie wypłynęły i można durszlakiem wyciągnąć. Żeby przyspieszyć ten moment, to można trochę przykryć, tylko trzeba uważać, bo one lubią przy naszej chwili nieuwadze wyskoczyć z garnka woda. <laughs> Także czekamy i za chwilkę pokażę, jak się zagotują. Tak, zagotowała się woda, wszystkie wypłynęły kluchy. Ale to jest fajnie, tak można zaobserwować, jak wypłyną, to one zwiększają swoją objętość, są większe.
Można kawałeczek sobie odciąć, spróbować, czy jest dobry. Co przed chwilką właśnie zrobiłam, także jest dobry. Już są ok, więc sobie teraz je wyciągamy. Ja już ich nie obmywam zimną wodą. Nie ma takiej potrzeby, niech są takie cieplutkie. Tu. I tak jak mówiłam, jedną porcję cukrem. Tu będzie porcja z masełkiem i z solą. A tu będzie troszkę masełka. Cukier kokosowy, mniej słodki. No i jeszcze cynamonek. Ja tam bardzo lubię cynamon, jest bardzo zdrowy. <clears throat> I takie leniwe kluski są naprawdę bardzo smaczne i pożywne. Zapraszam.